Patrząc z perspektywy 20 ponad lat tak naprawdę wdrożeń w samych jednostkach samorządu terytorialnego, ale także państwa, można powiedzieć, że jednak wielu gminom udało się nie tylko przyjąć strategię rozwoju informatyzacji, ale też rzeczywiście wdrożyć różnego rodzaju rozwiązania na poziomie nie tylko samych urzędów, ale przede wszystkim miast, bo to jest najważniejsze, żeby wdrożyć systemy zintegrowane. Udała się też w dużej mierze edukacja osób, które tymi wdrożeniami się zajmują. Miasta, które były świadome i które w taki rzeczywiście przemyślany sposób podchodziły do informatyzacji, prowadziły też różnego rodzaju procesy edukacyjne dla swoich mieszkańców, przedsiębiorców, czy też dla NGO-sów. Jeżeli mówimy o takich elementach, które są też jakimiś ryzykami, coś udało, coś się nie udało, to można powiedzieć, że z mojego punktu widzenia do dzisiaj nie ma takiego elementu jak standaryzacja systemów, które powinny służyć JST i ich homologacja. To by bardzo ułatwiło samorządowcom zakupy kolejnych produktów. Natomiast na pewno udało się to, że samorządy, myślę, że między innymi dzięki takim konferencjom, wymieniają między sobą wiedzę, uczą się, są otwarte na siebie. Bardzo chętnie też pokazują nie tylko to, co się udało, ale też mówią o tych rzeczach, które były dla nich trudne podczas procesu wdrożenia. No i moim zdaniem to też jest element, który wpływa na rozwój. Organizatorom Miast w Internecie życzyłabym przede wszystkim liderów, którzy będą cały czas mieli w sobie siłę i chęć rozwoju, ponieważ wszyscy wiemy, że tempo zmian w samej cyfryzacji, ale też cyberbezpieczeństwie jest tak duże, że trzeba cały czas podejmować nowe wyzwania, dzielić się tą wiedzą. No i przede wszystkim życzę tego, żeby konferencje odbywały się w tak dobrej atmosferze, właśnie przy takiej merytorycznej, dobrej wymianie doświadczeń jak do tej pory.